Kolejna lekcja z procentów dla klas szóstych. Wiemy już, co to jest procent. Wiemy, jak zamieniać ułamek zwykły i dziesiętny na procent. Wiemy, jak procent zamieniać na te ułamki. No to teraz przyszła kolej na umiejętność określania z danej treści zadania czy z rysunku, jaki procent stanowią dane części, tak? Czyli czy to będzie w zadaniu tekstowym, czy to będzie na rysunku, musimy mniej więcej wiedzieć, jak to określić i skąd to się bierze. To, co należało ostatnio zapamiętać, to w notatce mieliście wypisane ułamki w postaci, które zamieniamy na procent, takie, które są standardowe i trzeba je zapamiętać. No to w ramach przypomnienia. 1/10 to było 10%, tak? Potem była 1/2, wiadomo połowa, 50%. Kolejnym takim ciekawym była 1/4, czyli 25%. Kolejnym 1/5, czyli 20%. Jeszcze podałam 3/4, wiadomo 75%, kojarzyć 75 setnych, no 1, no wiadomo 100%. Gdy spotkamy na przykład 1 setną, no to mamy 1 ze 100 możliwych, czyli 1%. To należało zapamiętać. A teraz zobaczymy, jak to wygląda w zadaniach. Przejdziemy do podręcznika waszego na stronę 144. I jesteśmy już na tej stronie 144 w podręczniku i zobaczmy to ćwiczenie A. O. Można sobie otworzyć, bo tu troszeczkę niewyraźnie będziecie widzieć, może ktoś zobaczy, ale literki są malutkie. Szkoła wydała już 1/2 zaplanowanej kwoty na remont. Pamiętamy 1/2? 1/2 50%, czyli z ułamka zwykłego przechodzimy na procent. Drugie zdanie. W sadzie pana Wiesława śliwy stanowią 1/4 wszystkich drzew. 1/4 drzew, pamiętamy, 25%. Skąd to się bierze? Setkę wystarczy tutaj podzielić na 2, mam 50. Setkę wystarczy podzielić na 4, mam 25. Wojtek zbiera na nowy rower i uzbierał już 1/5 potrzebnej kwoty. Jak setkę podzielimy na 5, mamy 20. W związku z tym mamy 20%. Sok zajmuje 1/10 pojemności dzbanka. 1/10, setkę dzielimy na 10 i mamy 10%.
1/100 uczniów pewnej szkoły otrzyma nagrodę prezydenta miasta. Setka na 100, no to jest 1, czyli mamy 1% uczniów otrzyma nagrodę prezydenta miasta. Pani Katarzyna wydała na nowy samochód 3/4 swoich oszczędności. 3/4, pamiętamy, to 75%, czyli te zdania wszystkie możemy sobie zamienić, używając tych procentów, czyli pani Kasia wydała na nowy samochód 75% swoich oszczędności. Spójrzmy teraz na ten przykład. W grupie 25 dziewcząt zadano pytanie, co wolisz nosić, spódniczkę czy spodnie? I 50 z nich odpowiedziało, że woli nosić spódniczkę. Jaki to procent grupy? Słuchajcie, w takich zadaniach używamy ułamka zwykłego, czyli naszym mianownikiem, tak jak jest tutaj, jest ogół dziewczyn, czyli 250, natomiast tych wybranych, tych co wybierali spódniczkę, mamy 50. Po skróceniu tego ułamka 50 250 mamy ułamek 1 piątą, a 1 piąta to jest 20%. W związku z tym 20% dziewcząt z tej grupy woli nosić spódniczkę. Podobne przykłady zaraz zrobimy za chwileczkę. No i to nasze ćwiczenie B, które jest tutaj, tak? I teraz mamy takie zadania. Nie umiem tego powiększyć jakoś tak bardzo, więc jakoś sobie poradzimy. Zapisz odpowiednie ułamki, a następnie odpowiedz na zadanie pytania. I mamy tak. Wśród 30 samochodów na parkingu 15 miało kolor srebrny. Ilu procent aut na parkingu stanowiły srebrne samochody? Czyli najpierw określamy nasz mianownik, czyli ile w ogóle jest samochodów. W zadaniu jest wśród 30 samochodów, tak? Czyli naszym mianownikiem jest 30, a 15 z nich, czyli 15 jest na samej górze. Skracamy ten ułamek jak najbardziej się da, czyli widzimy, że tutaj jest 1 druga, a 1 druga to 50%. Czyli możemy odpowiedzieć na pytanie, jaki procent samochodów to samochody srebrne? 50% to samochody srebrne. Zadanie drugie. W 24-osobowej klasie Joasi tylko 6 osób ma psa. Jaki procent tej klasy ma psa? Znowu mianownikiem naszym jest ogół klasy, czyli 24. 6 osób ma psa, czyli szóstka na samej górze. Skracamy ten ułamek, można go skrócić przez 6, czyli mam 1 czwartą, a 1 czwarta, pamiętamy, to 25%.
Procent. Czyli możemy odpowiedzieć, jaki procent uczniów tej klasy ma psa. 25% uczniów tej klasy ma psa. No i trzeci przykład, czyli nie jest to jakieś bardzo trudne. Wśród 120 mieszkańców kamienicy, w której mieszka Piotrek, jest 12 dzieci. Jaki procent stanowią, i uwaga, tu jest odwrotne pytanie, jaki procent będą dorośli? No to możemy to zrobić dwojako. Zrobimy to na sposób według tych dzieciaków, tak? Czyli ogół mieszkańców mam 120. Dzieci jest tylko 12. Skracamy ten ułamek jak najbardziej się da. Zobaczcie, co nam wychodzi. 1/10, tak? Czyli 1/10. Powiedziane było, że to jest 10%. To są nasze dzieci. No to pytanie, jaki procent to są dorośli? No dorośli będzie cała reszta, tak? Czyli 90% to są dorośli. Tak te zadania mniej więcej wyglądają. Natomiast jak to będzie wyglądało, bo mamy na drugiej stronie w figurach, no to za chwilę sobie zobaczymy. No to mamy te figury, to jest obok na stronie 145. Jaki procent figury zamalowano, tak? I zobaczcie, tak jak w czwartej klasie robiliśmy ułamki. Liczymy sobie wszystkie w podpunkcie A, czyli pierwsze zadanie podpunkt A. Liczę sobie wszystkie trójkąciki. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Chyba 12, jak się nie pomyliłam. Czyli to jest mój mianownik. Natomiast w liczniku mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zobaczcie. 9 dwunastych, tak? Czyli 9 zielonych z ogółu 12 możliwych. Skracam ten ułamek jak najbardziej się da, czyli przez 3 i mam tutaj 3 czwarte. A 3 czwarte, jaki to jest procent? Jasne, 75%, czyli 75% figur jest zamalowanych. No to podpunkt B jeszcze zrobimy. Cały ogół będzie naszym mianownikiem, czyli mam chyba 8. Z tego są dwa pomarańczowe. No to co mamy? Skracamy przez 2, wychodzi mi 1 czwarta, a 1 czwarta to 25%, czyli 25% figur jest zamalowanych.
Zadanie drugie. Podane liczby to ułamki pewnych wielkości. Zamień te ułamki na procenty. Czyli to już tłumaczyliśmy ostatnio i na lekcji. Natomiast zobaczmy. Jeszcze taka mała powtórka. 9 pięćdziesiątych chcę zamienić na procent. Uzyskam procent wtedy, kiedy w mianowniku mam 100. Czyli przez co muszę pomnożyć sobie ten cały ułamek i licznik i mianownik, czyli innymi słowy rozszerzyć, razy 2. Wtedy będę miała setkę. A u góry 9 razy 2, 18. I wychodzi mi 18%. Zróbmy sobie, z drugim przykładem nie będzie problemu, będzie razy 4, ale taki dziwny, o, 18 piętnastych, zobaczcie. Co byśmy z tym mogli zrobić? No bo tak, nie mogę z tego zrobić setki, ani czego innego, ale mogę zastosować oprócz rozszerzania coś, co nazywaliśmy skracaniem, tak? Przez jaką liczbę możemy tutaj ten ułamek skrócić? Przez trójeczkę. Jeśli ja to skrócę przez trójkę, to wtedy mam tutaj 6 piątych. Wyciągam sobie całość, patrzę, co tu się będzie dalej działo, czyli mam 1 i 1 piąta. Jedynka jest moim 100%, tak? A 1 piąta to jest 20%. Dodaję to sobie i mam 120%. I ostatnie zadanie, które teraz zrobimy. Na filmie Wesoły Łoś było w kinie 36 osób dorosłych, 44 dzieci. Jaki procent widzów stanowili dorośli, a jaki dzieci? I teraz mamy tak. Co mamy z tego zadania? Mamy dorośli, dorosłych mamy 36, dzieci 44. To ile mamy razem? Razem mamy 80 osób, tak? Te nasze 80 osób to jest nasze 100% osób, które uczestniczyły w tym seansie, tak? Czyli mamy tak. Najpierw sobie policzymy, jaki procent to będą dzieci. Dzieci 44, czyli 44 osiemdziesiąte. Dorośli 36, czyli 36 osiemdziesiątych, tak? Przez co możemy te ułamki sobie poskracać, bo musimy do tych procentów tutaj dojść, tak? Czyli możemy skrócić przez 4, nie? Czyli mamy 11 dwudziestych, a tutaj mamy, znowu można przez 4, 9 dwudziestych. Jak to zamienić na procent? Mogę oczywiście, skoro teraz skróciłam, chcę uzyskać tą setkę, to zrobię to teraz razy 5. I tu, i tu. I uwaga, potem jak ja to sumuję te procenty, powinno mi wyjść 100%, tak? Czyli mam 55 setnych tutaj, a tutaj mam 45 setnych. Zobaczcie, czyli mam tu 55%, a tutaj 45%. Czy nam wychodzi 100%? Wychodzi, tak? Czyli mamy zadanie rozwiązane. Słuchajcie, w komentarzach i w Classroomie dam zadania domowe, które można potrenować w tym dziale. Także tyle z mojej strony. Jeśli ktoś ma problem jeszcze ze zrozumieniem, to jeszcze raz filmik sobie obejrzeć. Powolutku zatrzymywać, policzyć samemu, no i wtedy może będzie łatwiej.